Cześć, jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Joan Laporta przemówił w sprawie Roberta Lewandowskiego. Pogoń wygrywa 4-1, Lechia wygrywa w cieniu skandalu na trybunach. Cristiano Ronaldo nie poleci z Manchesterem United do Tajlandii. Buksa ma nowego rywala w Lens, Kamil Grosicki na dłużej w Pogoni Szczecin. 5 zasad Erika ten Haga w Manchesterze United. Grzegorz Krychowiak coraz bliżej Arabii Saudyjskiej. Będzie mógł liczyć na miliony euro. Wiemy, co z alkoholem na Mistrzostwach Świata w Katarze. Wczoraj kanał subskrybowało ponad 200 nowych widzów. Witam wszystkich serdecznie. Jeżeli jesteś nowy, interesujesz się piłką nożną, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności. Wpadaj także na Instagrama, link masz w opisie, tam codziennie kartka z kalendarza. A jeżeli film Ci się spodoba, nie muszę mówić, co masz robić. Lećmy z newsami. Miłego oglądania. Joan Laporta zabrał głos w sprawie transferu Lewandowskiego do FC Barcelony. Nie od dziś wiadomo, że Duma Katalonii zabiega o wykupienie reprezentanta Polski z Bayernu Monachium. Mistrz Niemiec nie kwapi się, aby oddać swojego najlepszego napastnika. Prezydent Barsy w trakcie prezentacji Andreasa Christensena postanowił odnieść się do ostatnich działań. Wiecie, że złożyliśmy ofertę za Lewandowskiego i czekamy na odpowiedź Bayernu. Chcę podziękować piłkarzowi za gesty, jakie uczynił, żeby tu przybyć. Bayern musi ocenić propozycję. Mamy zatem potwierdzenie chęci transferu od najważniejszej osoby w FC Barcelonie. Zatem nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na dalszy rozwój sytuacji. Jak myślicie, Duma Katalonii ostatecznie dogada się z Bawarczykami? Czy Lewy będzie musiał wypełnić swój kontrakt do końca? Piszcie w komentarzach pod filmem. Za nami mecze polskich zespołów w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Konferencji Europy. Jako pierwsza do rywalizacji przystąpiła Pogoń Szczecin. Portowcy na własnym stadionie podejmowali islandzką drużynę kr Reykjavik. Gospodarze zaczęli od szybkiego prowadzenia po golu Drygasa. Do przerwy trafienia dołożyli jeszcze Zachowicz oraz Bartkowski. Po przerwie na 4-0 podwyższył Drygas. Wynik spotkania ustalił Laruson. Pogoń wygrała 4-1 i poleci z bardzo solidną zaliczką na boisko rywala. Kwestia awansu do kolejnej rundy wydaje się być formalnością. W drugim spotkaniu Lechia Gdańsk podejmowała Akademiję Pandev. Kilka minut po pierwszym gwizdku spotkanie zostało przerwane przez burdy na trybunie za bramką. Na obiekt wdarła się grupa bandziorów zaopatrzonych m.in. w kije baseballowe. Wyglądało to naprawdę niebezpiecznie. Gdzie wtedy były służby porządkowe? Jak się później okazało, zdemolowany został również stadionowy pub T29. W internecie łatwo można znaleźć filmiki z tej bandyterki. Sprawa musi zostać wyjaśniona, a sprawcy surowo ukarani. Wróćmy do samego meczu. W nim lepsza okazała się Lechia Gdańsk, która wygrała 4-1. Hat-tricka zanotował Flavio Paixão, do tego trafienie dołożył Łukasz Zwoliński. Tak jak w przypadku Pogoni, rewanż powinien być formalnością.
Coraz więcej wskazuje na to, że lada moment Cristiano Ronaldo pożegna się z Manchesterem United. Od jakiegoś czasu mówiło się dużo o nieobecności Portugalczyka na kolejnych zajęciach Czerwonych Diabłów. 37-latek w ośrodku treningowym miał się pojawić już w poniedziałek, jednak do tej pory tego nie zrobił z powodów rodzinnych. James Ducker z The Telegraph donosi, że z tego samego powodu Ronaldo nie poleci z drużyną na zgrupowanie do Tajlandii. CR7 miał dostać dodatkowe wolne od klubu. Jednak na ile to problemy rodzinne, a na ile chęć zmiany klubu? O tym przekonamy się za kilka tygodni, a może nawet dni. Teraz sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się na rynku transferowym. We Francji klub zmienił jeden z najbardziej rozpoznawalnych bramkarzy tego kraju, Steve Mandanda. 37-latek opuścił Marsylię, z którą był związany od 2007 roku. Golkiper podpisał kontrakt z drużyną Rennes, który ma obowiązywać do 30 czerwca 2024 roku. Transferu dokonał także RC Lens, co nie jest najlepszą wiadomością dla Adama Buksy. W klubie pojawił się konkurent na jego pozycję Lois Openda, który podpisał pięcioletni kontrakt. Nie jest to postać anonimowa. W sezonie 2021-2022 w belgijskich rozgrywkach zanotował łącznie aż 24 trafienia. To musi budzić respekt. Zobaczymy, jaka będzie rola Buksy po transferze Opendy. Klub zmienił inny reprezentant Polski, Przemysław Płacheta. Były skrzydłowy Śląska Wrocław przeniósł się z Norwich City do Birmingham City na zasadzie rocznego wypożyczenia. Sporego wzmocnienia dokonała Legia Warszawa. Do byłego mistrza Polski wrócił Paweł Wszołek, który wcześniej był piłkarzem niemieckiego Unionu Berlin. 30-latek podpisał kontrakt ważny do końca sezonu 2024-2025. Do rzadko spotykanego ruchu doszło na Pomorzu. Z Lechii Gdańsk do Arki Gdynia na roczne wypożyczenie trafił Omran Hajdari. W Pogoni Szczecin kontrakt przedłużył reprezentant Polski Kamil Grosicki. 34-latek w barwach portowców będzie występował przez kolejne dwa sezony z opcją automatycznego przedłużenia o kolejny rok. Kontrakt z Rakowem Częstochowa przedłużył jeden z najważniejszych piłkarzy, Vladan Kovačević. Bramkarz podpisał umowę ważną do końca czerwca 2026 roku. Erik ten Hag postanowił wprowadzić kilka zasad, które będą dotyczyły piłkarzy Manchesteru United. Holender zapewne zdaje sobie sprawę z tego, jak wielkie wyzwanie przed nim postawiono. Dlatego też chce jak najlepiej się wywiązać ze swojego zadania. Mają mu pomóc w tym nowe zasady, o których donosi The Mirror. Jest ich dokładnie 5. Pierwsza mówi o tym, że jeśli którykolwiek z zawodników będzie wynosił do mediów tajemnicę z szatni, zostanie wyrzucony z drużyny. Odsunięcie od drużyny będzie się również dotyczyło spóźnialskich. Po drugie, jest kompletny zakaz spożywania alkoholu w trakcie trwania całego sezonu. Po trzecie, piłkarze mają otrzymywać domowe posiłki przygotowane przez klubowych kucharzy. W związku z tym sportowcy nie będą mogli korzystać z zewnętrznych firm cateringowych. Po czwarte, każdy piłkarz z osobna będzie miał przygotowaną specjalną i dedykowaną dietę. Po piąte, o jakichkolwiek problemach piłkarze mają w pierwszej kolejności poinformować Ten Haga, a nie swoich agentów.
Musicie przyznać, że są to dość ciekawe zakazy. Czas pokaże, czy wszyscy do nich się dostosują. Jak oceniacie te zasady? Nie mielibyście problemu z ich przestrzeganiem? Dajcie znać w komentarzach pod filmem. Według nieoficjalnych informacji Grzegorz Krychowiak może liczyć na bardzo dobre pieniądze w Arabii Saudyjskiej. Portal meczyki.pl doniósł, że reprezentant Polski jest o krok od podpisania kontraktu z Al-Shabaab. Pomocnik ma trafić tam na zasadzie wypożyczenia. W minioną środę zostały uzgodnione warunki indywidualnego kontraktu, a od jego finalizacji dzielą strony testy medyczne oraz podpis pod umową. Według informacji WP Sportowe Fakty Krycha będzie mógł liczyć na bardzo dobre pieniądze. Polak będzie mógł liczyć na 3,5 miliona euro za sezon. Jeżeli jest to prawda, warunki finansowe Krychowiak będzie miał podobne do tych w Rosji. Łukasz Gikiewicz, który w Arabii Saudyjskiej grał w latach 2015-2016 oraz 2018-2019, radzi swojemu koledze po fachu w rozmowie z Super Expressem, aby ten skorzystał z okazji. Mówię Grzegorzowi wprost, jedź. Będziesz mieć blisko na mundial, nie tacy tu przychodzili. Grzesiek sam musi zdecydować, czy ryzykuje i idzie do Arabii, może trochę zmieniając sposób gry, ale jedzie na mundial, czy też zostaje w Rosji i de facto sam się skreśla z kadry. Nie pozostaje nam zatem nic innego, jak czekać na oficjalne potwierdzenie wypożyczenia Krychowiaka do Al-Shabaab. Już wiemy, czy alkohol będzie dostępny na Mistrzostwach Świata w Katarze. Według doniesień agencji Reuters alkohol w trakcie mundialu nie będzie sprzedawany na stadionach. Napoje procentowe będzie można jedynie nabyć w specjalnie wyznaczonych strefach, jednak będą one znajdowały się poza stadionami. Alkohol ma być dostępny tylko w specjalnie wybranych miejscach. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już wkrótce o 6 rano. Do zobaczenia!